Liczba, i mamy tutaj liczbę jedna druga, razy dwa do potęgi dwa tysiące czternastej jest równa. Wszystkie odpowiedzi w podstawie dwójka. To aż prosi się jedną drugą zamienić na dwójkę. Jedna druga to dwa do minus pierwszej i to mam przemnożyć przez dwa do dwa tysiące czternastej. Podstawy są te same. Przy mnożeniu wykładniki się dodaje. To będzie dwa tysiące trzynaście. Czy mam taką odpowiedź? Tak, to jest odpowiedź A. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.